Dobrze, teraz wezmę się za zadanie dziesiąte. W zadaniu dziesiątym mamy po prostu do rozwiązania równanie trygonometryczne z zaznaczeniem, że mamy podać odpowiedzi w zbiorze od zera do dwa pi. I tak, od czego tu możemy zacząć? Zacznijmy od tego, że mm, na pewno nie podoba mi się tutaj ten sinus czterech x. Rozpiszę go sobie w ten sposób, że to będzie dwa sinus dwa x cosinus dwa x. To samo w sobie już tak sobie bym powiedział, że wygląda. No ale zobaczmy, spróbujmy, co z tego wyjdzie. I teraz tak, to co mogę zrobić, to wyciągnąć sinusa dwa x przed nawias. dwa cosinus dwa x minus jeden. Postaram się teraz to rozpisać. Co tutaj nam wyjdzie? Yy, skorzystam ze wzoru na cosinus. Czemu na, ze wzoru na ko-, używającego cosinusa? Bo po prawej stronie mam cosinus kwadrat. To już mi sugeruje, że chciałbym ten cosinus kwadrat mieć. Po prostu. Yy, może to sobie przeno-, przeniosę na tę stronę. <clears throat> I tak. Mam sinus dwa x w nawiasie cztery cosinusy kwadrat x minus dwa minus jeden minus cztery cosinusy dwa x plus trzy, e, przepraszam, cosinusy kwadrat x plus trzy to zero. Jeżeli sobie zredukuję tutaj wyrażenia w tym nawiasie, mam cztery cosinus kwadrat x minus trzy. No i w zasadzie tutaj mam to samo wyrażenie, tylko znaki przeciwne. Więc ja sobie minusa wyciągnę też przed nawias. I mam w tym momencie wyrażenie, które wygląda w ten sposób, że wyciągnę sobie cały ten nawias do przodu i w drugim nawiasie zostaną mi, że tak powiem, resztki, czyli sinus dwa x minus jeden równe zero. No i w zasadzie w tym momencie mam to, co chcę. Zacznę sobie pisać tutaj z tej prawej strony, bo tak, mam, że cztery cosinus kwadrat x minus trzy to zero, czyli cztery cosinus kwadrat x to trzy. Mam, że cosinus kwadrat x to trzy czwarte, czyli tutaj możemy zapisać, że cosinus x to jest pierwiastek z trzech na dwa lub cosinus x to się równa minus pierwiastek z trzech na dwa.
No dobra. I teraz tak. Yy, czy zajmę się tym sinusem tutaj? No może zmieszczę w sumie go. Sinus dwa x to jest jeden, od razu zapiszę. Czyli w tym momencie mamy w zasadzie już to yy, do zrobienia. Pierwiastek z trzech na dwa to jest cosinus. Yy, jakby to sobie tu rozpisać? Może sobie tutaj to szerzej rozpiszę. Cosinus x to pierwiastek z trzech na dwa. No to w tym momencie to jest kąt trzydzieści stopni, więc pi szóstych. Więc mam, że x to się równa pi szóstych plus dwa k pi lub x to się równa minus pi szóstych plus dwa k pi. Ja to tak sobie zawsze wolę zapisać. Zanim podam tą konkretną odpowiedź w tym zbiorze, rozpiszę sobie wszystkie w ten sposób. Czyli cosinus x to minus pierwiastek z trzech na dwa. No i tak, cosinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa to jest to samo. Czyli w tym wypadku sto osiemdziesiąt stopni minus trzydzieści by mi dało tą samą odpowiedź. A to jest sto osiemdziesiąt minus trzydzieści to jest kąt sto pięćdziesiąt stopni, gdzie to jest pięć szóstych pi. Czyli mamy, że x to jest pięć szóstych pi plus dwa k pi, tutaj lub oczywiście, lub w kosinusie yy, nie ma tego problemu, jest to funkcja parzysta, także te rozwiązania są symetryczne względem osi x, y, przepraszam, tak, osi y. No i sinus dwa x równa się jeden. Sinus równa się jeden, jeżeli x równa się po prostu dwa k pi. Czyli w tym momencie dzielimy przez dwa x równa się k pi. No i dobieram sobie odpowiedzi w tym momencie w zasadzie licząc w pamięci, które pasują do tego przedziału. Czyli tak, pi szóstych pasuje. Jak dodam dwa do jednej szóstej, no to już wyjdę za dwa pi, tak? Także dalej nie. Minus pi szóstych nie pasuje, ale jak dodam dwa pi, no to mam, e, wtedy mam jedenaście szóstych pi. E, tutaj warto też dodać gdzieś, że k należy do całkowitych. Za to mogą punkty uciąć. I teraz tak, tutaj pięć szóstych pasuje, pięć szóstych pi. Dodam dwa pi nie pasuje, minus pięć szóstych nie pasuje, dodam dwa pi to jest dwanaście szóstych, no to mam siedem szóstych pi.
No i tutaj tak, w zasadzie co mi pasuje z tego? Pasuje mi zero, skoro co k pi się poruszam, ten przedział był domknięty obustronnie, także pasuje mi jeszcze pi i dwa pi. I w tym momencie to jest rozwiązanie, także słyszymy się przy następnym zadaniu. Możecie dać znać, jak wam poszło.